Jestem odważny. Moje serce jest pełne siły, a umysł pełen pewności siebie. Każdego dnia staję się coraz bardziej odważny. Odwaga to moja naturalna cecha, którą noszę w sobie. Moje działania płyną z pewności, że mogę stawić czoła wszelkim wyzwaniom, które napotkam. Strach nie ma nade mną władzy. Z każdym dniem uczę się, jak działać mimo lęku, jak wykorzystywać go jako motywację do działania. Mam w sobie odwagę, by robić krok naprzód, nawet gdy nie wiem, co mnie czeka. Każdy krok, który stawiam, umacnia moją pewność siebie. Każde wyzwanie to dla mnie okazja do wzrostu. Moja odwaga jest niczym mięsień. Im więcej ją ćwiczę, tym silniejsza się staje. Wiem, że mam w sobie moc, by pokonać wszelkie trudności. Wierzę w siebie i w swoje umiejętności. Mam w sobie odwagę, by stawić czoła życiu z pełną świadomością, że zasługuję na sukces i spełnienie. Jestem gotowy na to, co nadejdzie. Każdy dzień to nowa szansa, by pokazać sobie, jak silny jestem. Moje działania są pełne odwagi i pewności siebie. Odwaga nie oznacza braku strachu. Oznacza działanie mimo niego. Z każdym oddechem czuję, jak moje serce wypełnia się jeszcze większą odwagą. Jestem odważny. Jestem silny. W każdej chwili mogę wyjść ze swojej strefy komfortu i pójść naprzód. Moje życie jest pełne odwagi. Z każdym dniem coraz łatwiej podejmuję decyzje, które prowadzą mnie ku moim celom. Z odwagą patrzę w przyszłość i wiem, że każda zmiana, każde wyzwanie tylko mnie wzmacnia. Jestem pełen odwagi, gotowy stawić czoła wszystkim trudnościom. Z odwagą podejmuję wyzwania, które stawia przede mną życie i wiem, że każda trudność jest okazją do wzrostu. Jestem silny, pewny siebie i gotowy na każdy dzień. Mam w sobie odwagę, by iść za swoimi marzeniami, by realizować to, co dla mnie najważniejsze. Odwaga prowadzi mnie ku nowym doświadczeniom, nowym celom i nowym możliwościom.
Wiem, że jestem w stanie przejść przez wszystko, co napotkam na swojej drodze. Z każdym dniem moja odwaga rośnie. Z każdym krokiem czuję się silniejszy i pewniejszy siebie. Odwaga to moja siła. Jestem gotowy na życie pełne odwagi, gotowy na wszystko, co przyniesie mi przyszłość.